Jo, siemanko, z strony Oskar dwa tysiące LOL. Znowu się widzimy, bo ogólnie, no wiecie, znowu się widzimy. Właśnie dzisiaj planujemy, planuję dokończyć trasę i, i zrobić jakąś krótką ogólnie. Zaczynam dalej. Pamiętacie, pod ostatnim odcinkiem mm, z tej, z tej gry, przejęzyczyłam się trochę, to mm, ogólnie graliśmy i nie dokończyliśmy właśnie, bo tamten filmik, filmik miał polegać na tym, że będę trochę gadał. Ogólnie będę gadał. Dobra. I nie dokończyliśmy właśnie tego. I było tak właśnie, bo nie dokończyliśmy tego. Więc jak mówię, dzisiaj planuję tak zrobić, że dokończymy tą całą trasę. I wiecie co. Ogólnie w tym odcinku właśnie jak dojdziemy, to jeszcze wam pokażę tam lobby. Bo w poprzednim odcinku wytłumaczyłem wam tutaj. A, z drugiej strony nie wytłumaczyłem. Jak widzicie, tam jest hajs pokazany mi. Te kamerki to są jedynce, to są kamerki ogólnie. A to, to wiadomo, to jest paliwo, a tu jest od... Y, jak to się nazywa? Od jechania ile jedziesz tam. Więc ogólnie wiecie. O, dobra. I wiecie tak, jak już teraz wiecie, to później wam pokażę wasze lobby, ale dwieście trzydzieści kilometrów nam zostało. Spróbujemy to dziś szybko przejechać i paliwo zatankować, bo nam się kończy. Nie, skręcamy, skręcamy. Ale hamuj, hamuj, hamuj. No. Jak mówię, dobre hamulce, nigdy dość. Ogólnie ja tu kiedyś wyprzedzałem i nie wykręciłem i się wywaliłem. Ogólnie. I czasami, jak będziecie dograć, uważajcie na takie boty wkurzające. Mój raz mnie przypchał na bok. Nie. A chyba jeszcze nie zdążyłem. Ale dobra, to przypchał, przypchał. O, o. Mamy problem. Mamy problem. Oj, oj, oj. Czekaj.
Ojej, e, przepraszam, to jest bardzo, bo mam problem taki chwilowy. Więc widzimy, widzimy się za chwilę. I siema, znowu się widzimy. Musiałem wziąć holownik ogólnie, żeby znowu nas tu ogólnie przeniósł. Więc teraz mam mało hajsu, więc w trzecim odcinku, jeśli tu będzie trzy łapki w górę, zrobimy trzeci odcinek symulatora. Oczywiście. Boże, co jest? Paliwko? Co jest? No jak widzicie, odpaliło mi się. Zgasił mi się silnik, mieliśmy drobne problemy. I ogólnie te, w trzecim odcinku, jak mówię, trzy łapki w górę i będzie kolejny odcinek i spróbujemy się wyrobić i będzie może trzy zlecenia nawet. Bo dwa też. Na pewno chyba będzie jedno i pół na pewno. Może. A, mało. A dobra. Jesteśmy na minusie bardzo. A za to dużo nie dostajemy. Czekaj, czekaj. E, teraz mamy jakiś problem, nie wiem czemu. Będą mogły być lekkie problemy teraz z czymś. Nie wiem czemu.
Dobra, jedziemy, jedziemy. W sumie. To jest tak samo nie gadam, bo mam właśnie te problemy. Ale chyba już się naprawiło wszystko. No to dobrze. I za chwilę jesteśmy. Ja się cieszę bardzo z tego powodu. <laughs> Więc... Ojojoj. E, to nic takiego. To mam, mam proces, ale to nic. Mam tu ładowarkę. Jakby co. Co? Kolejne bramki? No nie, no ja stracę w ogóle dla chwilę pieniądze wszystkie. Tracę. Na szczęście dwa i dwadzieścia, jakie dwadzieścia dolków. No jedziemy szybciej. Trzeba przejeżdżam do innego miasta? Może, no. Musimy nadrobić właśnie w tym trzecim odcinku. Więc trzeci odcinek chyba będzie złożony na kilka części, wydaje mi się. Czekajcie. Sorry za to, musiałem zobaczyć. Sprawdzałem, sorry, dobra. Jedźmy, jedźmy już normalnie, jedźmy, jedźmy. Oj, światła. Dobra, czy światło? Jedźmy. Bo ciemno się zrobiło. I za chwilę jesteśmy. Przecież mało osób tutaj.
Nie będzie czerwony. Dzień dobry. Dobra. Za szybko. Ale wykręciło się i tak. Nie puszczałaś mi czerwony. Trzeba bliżej. No bliżej, nie bliżej. Teraz, bo jedziemy. I uwaga, skręcamy sobie tu. Co są muminki? Może mam już dość na razie. Ale na szczęście następna będzie krótka. No nie no. Czerwone światło głupie. O, przepraszam znowu. Jak w poprzednim filmiku po prostu. O, zielone to jedź. Szybko. osiemnaście kilometrów w końcu będziemy. W końcu. Uju. O, mało to paliwa, ale to nic. Jest, za chwilę jesteśmy w końcu. sześć kilometrów, jesteśmy. O tak, w końcu. Po trawniczku. O, zasadzę trochę tam. Dobra, wjedźmy tutaj już. Zobaczmy, jak tu mają. Jakie są naczepy. Jakie tu mają naczepy. Lubię. No nie, koszmarnie pada deszcz. A to. Oj, przepraszam za te rzeczy dzisiaj. Coś w ogóle spróbujmy ogólnie zrobić coś. Ogólnie widzimy się za chwilę, jak zaparkuję. Siema, znowu jestem. Zaparkowałem tu. Klikamy właśnie teraz to. Zrobiliśmy czterysta pięćdziesiąt. Ale dobra, jesteśmy trochę na plusiku tam.
I uwaga. Zawsze trzeba właśnie klikać do garażu. <clears throat> Więc dobra. Teraz wam odpowiem właśnie, co jest w lobby. Tu pokazuję właśnie, ile mam procent paliwa. Facebook jest nieważny. Ogólnie. Tu mam hajs i wiecie, tutaj są różne rzeczy. Garaże. Tu możesz dodatkować jakieś rzeczy. Możesz tu kupować ciężarówki. Są pad. Tutaj możemy jakieś nazwy kliknąć albo coś takiego. Trzecie shop. Po prostu możemy coś kupić w shopie. Wiadomo, jak shop to shop. Hallengen, coś takiego. Tutaj chyba jakieś ulepszenie ciężaróweczki. O, ostatnie options. To są opcje właśnie, no takie różne rzeczy. No. Więc zaczynamy dalej. Proszę, był ranek. Jest ranek. E, dobra, tutaj. Dobra. Lecimy na czwóreczkę i <clears throat> znajdziemy. Ja ogólnie wezmę tą właśnie tutaj czarną. W mundurach pomarańczowy. Ojojoj. Bierzemy. sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt Belgia. Szkoda. Szkoda, szkoda. Szkoda, bo bym się wziął. Wszystkie mi się wydaje będą takie same. Dobra. Ogólnie weźmy jeszcze raz. I zróbmy co? To. Ogólnie pewnie dziś całego nie zrobimy. Gdzieś skończymy na końcówce ogólnie. Skończymy pewnie na końcówce ogólnie. Więc wiecie. Bo myślałem, że będzie trochę mniej tutaj. I ogólnie wiecie. No to już dłuższy filmik. Oho, panie, panie. Panie, panie. Ogólnie w trzecim odcinku będziemy nadrabiać wszystko. Więc trzeci odcinek będzie trochę długi, a trochę nie. Jakby zobaczymy to. Zobaczymy, zobaczymy. Jak to będzie jeszcze.
Jak to będzie? Zobaczymy, jak to będzie. I uwaga, jedynie co teraz wam mogę powiedzieć za chwilę.